Wiadomość Yazhi Swaruu Sophii do kontrolerów Ziemi. Materiał z kanału Cosmic Agency, opublikowany dwudziestego trzeciego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Yazhi Sophia Swaruu zwraca się tu bezpośrednio do kontrolerów Ziemi, do kabały, iluminatów, frakcji Federacji, kogokolwiek, kto jest odpowiedzialny za to, co dzieje się na Ziemi. Wiem, jak myślicie. Widzę was na wylot. Nie możecie się przede mną ukryć. Jestem Yazhi Sophia Swaruu. Świadomość, z której emanują wszystkie inne istoty w mojej grupie. Jestem rdzeniem, jestem jądrem. Mówię w ich imieniu, ponieważ jestem nimi wszystkimi. Nie muszę być skromna, ponieważ mówię prawdę. One wszystkie, ze swojego punktu widzenia, są niezależnymi istotami i ludźmi, ale wszystkie razem tworzą to, kim jestem. Moja świadomość jest wynikiem ich, a one są wynikiem mnie. Wiem, że dążycie do wyeliminowania ogromnej większości ludzi zamieszkujących Ziemię. Ludzi, którzy nazywają siebie ludźmi, lecz wasze działania spowodują również wyeliminowanie niezliczonych innych stworzeń, które są od nich zależne. Wiem, że myślicie, że wyeliminowanie ludzkiej populacji jest jedynym sposobem na uratowanie Ziemi przed załamaniem się ekosystemu z powodu nadmiernej eksploatacji i ludzkiej chciwości. Wiem, że czujecie, że ludzka populacja jest ignoranckim, łatwym do manipulowania, egocentrycznym, niebezpiecznym gatunkiem, który, jeśli czegoś z tym nie zrobicie, to w końcu raczej prędzej niż później zniszczy biologię na Ziemi. I nie widzicie innej opcji niż ludobójstwo. Wiem, że podążacie również za żądaniami bytów, które chcą, abyście to robili, aby nadal mogły żywić się ludzkim cierpieniem. Bytów, które stworzyliście jako rozbudowane, tysiącletnie, mroczne tulpy i egregory. Wiem, że wszystkie one są waszą kreacją. Odsunęliście się od postrzegania siebie jako przynależnych do ludzkiej zbiorowości, więc jako że jesteście poza nią, wszystkie przyczyny i skutki, które sami nazywacie karmą, spadną na wasze barki dziesięciokrotnie.
Istnienie tych mrocznych bytów, o których wiem, że są waszym dziełem i że są prawdziwe, jest waszą odpowiedzialnością. I jedynie waszą, ponieważ to wy oszukaliście i przymuszaliście i manipulowaliście ludzką populacją, aby pomagała wam je karmić oraz sprawiać, by się odradzały i manifestowały w rzeczywistości ludzkiego kolektywu. To wasza odpowiedzialność, nie ludzi. Wiem, że uważacie, że wyeliminowanie ludzkiej populacji jest jedyną opcją i wiem, że w swoich pokręconych umysłach myślicie, że robicie to z dobrymi intencjami i w humanitarny sposób. Wiem, że myślicie, że przetrwają albo ludzie, albo planeta Ziemia i wszystkie jej ekosystemy. Wiem też, że ludobójstwo nie jest jedynym sposobem na rozwiązanie tego, co uważacie za problem, czyli w waszym postrzeganiu zbyt dużej ilości ludzi. I wiem też, że bardzo dobrze o tym wiecie. Wiecie, że są inne możliwości. Wiem, że nie wdrażacie tych innych opcji poza ludobójstwem, ponieważ żyjecie w ogromnym strachu przed zdemaskowaniem was przez ogół ludzkiej populacji jako sprawców tak wielu okrucieństw, które wy i wasze żądne władzy grupy sprowadzaliście na ludzkość przez całe tysiąclecia. Gdyby większość ludzkiej populacji uświadomiła sobie, kim jesteście i zdała sobie sprawę z waszych oszustw, ścigałaby was do końca ziemi i zlinczowaliby was wszystkich w bardzo ziemski sposób, tak jak ich tego nauczyliście. Wiem, że zmanipulowaliście ludzką populację, aby uwierzyła w całkowicie fikcyjną rzeczywistość z fałszywymi zasadami i prawami, zarówno tymi ustalonymi, jak i tymi naturalnymi. Narzucaliście jej swoje kłamstwa i oszustwa przez całe tysiąclecia. Wiem, że ludzka populacja jest odbiciem was, którzy jesteście w grupie rządzących elit, więc ponownie cały ten chaos na ziemi jest waszą odpowiedzialnością. Wiem również, że wy także jesteście odbiciem ludzkiej populacji, jej systemów wierzeń, moralności, etyki i duchowości, ale wszystkie one manipulowane są przez was dla waszych własnych korzyści i utrzymywania się przy władzy. Wiem, że stworzyliście to błędne koło, w którym manipulujecie ludzką populacją, aby uwierzyła w wasze kłamstwa, a potem zwrotnie manifestowała i karmiła waszą egzystencję. Ale wam, grupie rządzących elit, udaje się utrzymać kontrolę, więc moglibyście pokierować ludzką populację tak, aby postrzegała rzeczy w bardziej współczujący, kochający i pozytywny sposób.
Wiem, że gdybyście chcieli, moglibyście zakończyć cały ten chaos w kilka dni, ale wiem też, że wybraliście, aby tego nie robić. Wiem, że wykonujecie polecenia bytów, istot i ludzi nie z Ziemi. Nie jest to jednak żadnym usprawiedliwieniem do stosowania takiego poziomu okrucieństwa. I nie uwolni to was od odpowiedzialności i wynikającej z niej nieuchronnej karmy. Karmy jako przyczyny i skutku, a nie tylko takiej, jaką ją postrzegacie. Nie będziecie w stanie oczyścić rąk z waszych złych czynów wobec całej ludzkiej populacji. Wasze oszustwa i przekręcanie faktów, jak również wasze kłamstwa i manipulacje wobec ludzi nie przeniosą tej karmy na nich. Z dala od was wszystkich, którzy kontrolujecie ziemię, jakkolwiek byście się nie nazywali, ponieważ zawsze ukrywacie się za wieloma nazwami. Nie możecie się ukryć. Widzę was wszystkich. Wiem, że manipulujecie rzeczywistością, zmieniając i ukierunkowując ludzką percepcję. I wiem także, że większość ludzi jest tutaj po to, aby doświadczać. Ale istnieje etyczna granica dla całego tego cierpienia. I ta granica jest ustanowiona ponad wami wszystkimi i ponad poziomami federacji, w wyższych sferach, które widzą wszystko. I nie one są pobłażliwe. Będą sprzyjać karmie, przyczynie i skutku, które sami na siebie sprowadzicie. Wy, kontrolujący ziemię, żyjecie w strachu i odzwierciedlacie go również w ludzkiej populacji, sprawiając, że oni wszyscy również żyją w strachu. Wiem, co robicie i jak myślicie, gdy czytam ich, ludzi. Widzę was z astralu, uczestniczę w waszych spotkaniach, czuję wasze pokręcone emocje i patrzę w oczy waszym mrocznym egregorom. I nakazuję wam wszystkim natychmiast przestać. Pogrążacie się tylko jeszcze bardziej, podporządkowując się ciemności i cierpieniu. I ostrzegam was wszystkich, że spadnie to na was dziesięciokrotnie. Zatruliście już wystarczająco dużo ludzi swoimi fałszywymi miksturami, dzięki którym obiecujecie złagodzić strach, który sami wprowadziliście za pomocą oszustwa i manipulacji. Twierdzicie, że ma to rozwiązać stworzony przez was problem, który jednak nie istnieje. Ponieważ wiem, że nie ma żadnego bakcyla, po prostu każecie ogółowi ludzkiej populacji bać się czegoś nieuchwytnego i niewidzialnego, aby odwrócić uwagę ich wszystkich od prawdziwego zagrożenia, jakim jesteście wy sami, wasza żądza władzy i wasze kłamstwa.
Zatruliście ludzi swoimi miksturami śmierci, używając kłamstw i manipulacji, przymusu i przypierania do muru, wykorzystując nieświadomość, brak wiedzy i zrozumienia u większości z nich. Ale ten brak wiedzy i zrozumienia sami wcześniej spowodowaliście, więc wina jest po waszej stronie i karma, przyczyna i skutek również. Nie kontynuujcie wmuszania swoich mikstur śmierci pozostałej populacji Ziemi, która jest już tego świadoma, bo naruszacie wszelkiego rodzaju prawa gwiezdne, naturalne, same prawa istnienia i wolnej woli, prawa lustra i wszystkie podobne, prawa, które znają i obserwują wyższe istoty, prawa, które wywodzą się z samego źródła. Zostawcie tych ludzi w spokoju i już dłużej na nich nie naciskajcie, by przyjmowali wasze fałszywe mikstury. I natychmiast uwolnijcie ich od waszych restrykcji. Wyrządziliście już wystarczająco dużo szkód. Przymuszanie ludzi, którzy już wiedzą, o co chodzi, spowoduje bezpośrednią konsekwencję karmicznej przyczyny i skutku dla was. Dla wszystkich grup kontrolerów, które wiem, że składają się z ludzi i nieludzi, z różnych gwiezdnych ras i całej masy mrocznych egregorów, które sami stworzyliście i za które jesteście odpowiedzialni. Zmuszanie ludzi wbrew ich wolnej woli i prawu do decydowania o własnym życiu spadnie na was w straszliwy sposób, którego nawet nie potraficie sobie wyobrazić. I wszystko według dokładnej miary i konsekwencji. Przestańcie natychmiast. Nie wolno wam przymuszać świadomych ludzi. Nie dadzą się nabrać na wasze oszustwa. I jeśli nie przestaniecie teraz, to będzie to za wami podążać już zawsze, jako straszliwa karma, którą będziecie musieli spłacać przez niezliczone przyszłe wcielenia. Jeśli zechcecie wyeliminować całą ludzką populację na Ziemi, pozostawiając tylko tych, których w pełni kontrolujecie i z intencją totalnego ich wykorzystywania, to tym samym wyeliminujecie również siebie. Usuńcie swoje restrykcje i destrukcyjne, w pełni regresywne plany. Zróbcie to teraz. Nie macie już żadnej wymówki. Imię mojego fizycznego naczynia to Sofia Swaruu, Yazhi. I wiem, że rozpoznajecie, kim jestem i kim byłam. Jestem oryginalną Sofią. I wiecie o tym. Wróciłam. I to wszystko są moi ludzie, nie wasi. Jestem nimi wszystkimi, a oni są mną. To ostrzeżenie. Moja świadomość pochodzi z miejsca, które nazywacie wyższymi płaszczyznami i obejmuje je. I tylko działam przez delikatne i drobne ciało małej dziewczynki.
I jako mała dziewczynka, nie różniąca się od milionów innych, które wy, kontrolerzy, torturowaliście i wykorzystywaliście na niewyobrażalne sposoby, moja świadomość wybiera ją jako środek komunikacji z góry, aby nakazać wam przestać. Jestem mała, jestem krucha, ale mój umysł nie jest. Jestem niewinna, delikatna i drobna, ale silniejsza od was wszystkich. Zostawcie ludzi na ziemi w spokoju. Ci, którzy wiedzą, o co chodzi, nie zgadzają się na wasz przymus. Oni się nie zgadzają i ja się nie zgadzam. Przestańcie. Obserwujemy was wszystkich z góry. Tłumaczyła Agnieszka. Czytał Dariusz. Zrealizowano dla kanału Agencja Kosmiczna.